Ten, co Polskę głosił od zenitu, wszech doskonałości dziejów, wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu.
Zenitu! Dziejów! Zachwytu! Kołodziejów! Z granitu!
I oto jak zacna myśl człowieka, poderany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka
Człowieka! Ludzi! Wieka!
wieków wszystko, co zbudzi.
Ludzi!
I oto jak ciało Orfeja, tysiąc pasy rozdziera go w części, a każda wyje: nie ja!
Orfeja! Części! Nie ja!
Nie ja zębami trzęści, lecz ty, lecz ja, uderzmy w sądne pienie, nawołując: ciesz się, późny wnuku, Jękły głuche kamienie.
Części! Ty! Ja! Pienie! Wnuku! O nie, nie!
Ideał sięgnął bruku.
Bruku!